Most w Cierszewie jest bezwzględnie zamknięty dla ruchu kołowego. Główną przyczyną jest uszkodzenie podpór nośnych.
Most w Cierszewie jest w tej chwili wyłączony z ruchu kołowego zupełnie. Nie uzyskał pozytywnego przeglądu okresowego. Główną przyczyną tego stanu rzeczy jest uszkodzenie podpór nośnych. W związku z tym realnie ten most o konstrukcji drewnianej nie nadaje się w tej chwili już do generalnego, nawet generalnego remontu. Zatem zmuszeni byliśmy zamknąć tą przeprawę dla ruchu kołowego. No, ustawione zostały zapory betonowe, niestety uszkodzone przez nieznanych sprawców. Zmuszeni byliśmy zapodać ten fakt policji. I no, jeżeli sytuacja będzie się powtarzała, to będziemy zmuszeni wykonać projekt, dokonać rozbiórki mostu. Natomiast chcielibyśmy go przynajmniej zachować na obecnym etapie dla ruchu rowerowego i dla ruchu pieszego, no ale to wymaga też tego, żeby no, zapory, które mają uniemożliwiać przejazd mostem samochodom, ciężkiemu sprzętowi, żeby one nie były dewastowane i uszkadzane.
Władze gminy przygotowały alternatywny dojazd do ośrodka w Cierszewie oraz przyległych posiadłości. Wyremontowano drogę na odcinku Cierszewo-Ulaszewo. Co dalej z mostem? Gmina rozważa różne możliwości. Odbudowa ze względu na stan jest niemożliwa, a budowa nowego to koszt nawet 5 milionów złotych.
A zatem być może, chociaż w tej chwili nie chcę tutaj odpowiadać jeszcze w sposób kategoryczny, realnym rozwiązaniem będzie doprowadzenie, wyremontowanie drogi i dla mieszkańców tam, dwóch rodzin, które tam zamieszkują, i do ośrodka wczasowego od strony Biskupic. W tej chwili chcę powiedzieć, że przed zamknięciem mostu wyremontowaliśmy drogę szutrową w stronę Ulaszewa, także droga dla samochodów i osobowych, ale nie tylko osobowych, również dla ciężkich śmieciarek, dla straży pożarnej, dla policji, dla pogotowia ratunkowego jest zapewniona, tylko że powtarzam jeszcze raz, od strony miejscowości Ulaszewo, ale będziemy starali się również, żeby od Biskupic, od drogi wojewódzkiej również tą drogę i przejazd zapewnić.
Jak dodaje wójt, gmina zleci ekspertyzę celem ewentualnego dopuszczenia ruchu na moście dla pieszych i rowerzystów oraz pojazdów do 2 ton.
Już wkrótce rozpoczną się prace związane z odbudową ogrodzenia w zabytkowym parku w Brudzeniu. Nowe ogrodzenie powstanie wokół budynku szkoły podstawowej i przedszkola. W najbliższych dniach gmina wyłoni wykonawcę.
Od strony zarówno wizerunkowej jest to dla nas bardzo ważne, bo zabytkowy park w Brudzeniu Dużym to ważna część naszego dziedzictwa i jedno z takich centralnych miejsc Brudzenia Dużego, ale też trzeba pamiętać również o kwestiach bezpieczeństwa, dlatego że w zabytkowym dworku mieści się w tej chwili zarówno szkoła podstawowa, jak i przedszkole, a więc połączenie z jednej strony kwestii wizualnych, jak i bezpieczeństwa. Rzeczywiście w tej chwili za kilka dni będzie otwarcie ofert i chcemy, ażeby to ogrodzenie zostało wykonane do wakacji.
Na ten cel gmina zabezpieczyła środki we własnym budżecie. Prace przebiegać będą pod nadzorem konserwatora zabytków. Gmina Brudzeń Duży znalazła się w trójce najlepszych z terenu powiatu płockiego. Chodzi o szczepienia przeciw COVID-19. W ramach Narodowego Programu Szczepień rząd ogłosił konkurs. W kategorii Rosnąca Odporność gmina Brudzeń Duży zajęła trzecie miejsce. W nagrodę otrzymała 250 tysięcy złotych, które gmina przeznaczy na dalszą promocję szczepień. Cieszy fakt, że nasi mieszkańcy tak odpowiedzialnie podeszli do szczepień, mówi wójt gminy.
Tą promocją wiążą się dla nas też wymierne efekty pozytywne, bo jeżeli ta odpowiedzialność mieszkańców była duża i w konkretnych miesiącach rzeczywiście wyszczepialność u nas była większa niż gdzie indziej, to dzięki temu otrzymaliśmy bonus finansowy.
Jak dodaje, sam przyjął już dawkę przypominającą i zachęca innych do zadbania o zdrowie i bezpieczeństwo swoje i najbliższych.